Wiecie co? Trzeba coś wyjaśnić, bo znowu słyszę trenerów, którzy wypowiadają się na temat karate, a nie rozróżniają nawet podstawowych pojęć. I to, co teraz powiem, warto, żebyście to zapamiętali, zwłaszcza jeśli chcecie się wypowiadać publicznie. Po pierwsze, primo, karate sportowe. Tu trenujesz po to, żeby wygrać zawody. Liczą się punkty, techniki pod konkretny regulamin, medal na podium. Wszystko inne odpada. Po drugie, primo, karate do. Do, czyli droga. To trening dla samego rozwoju fizycznego i duchowego. To twoja pasja, twoje życie, twoje podejście do siebie i innych. Po trzecie, karatejutsu. To karate bojowe, techniki walki, które mają zadziałać na ulicy, w realnej sytuacji, nie w teorii. Tutaj nie liczy się punkt, tylko to, czy się obronisz. I teraz, jeśli wrzucacie karate do jednego worka i mówicie, że to tylko punktowanie, to serio, robicie siebie pośmiewisko. Zwłaszcza jeśli jesteście trenerami. Karate to coś więcej, ale trzeba je najpierw poznać i zrozumieć. Us.